Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku serii z gry Firestone Idle R P G. I dzisiaj zrobimy sobie drugi już, e, taki ala opening w karczmie. Mówię ala opening, no bo to w sumie do końca nie jest opening, tylko bardziej takie odkrywanie kart. No ale chyba się przyjęło też, że tak się na to mówi, że to jest też o jakiś tam opening, tak? Dlatego ala opening. E, troszeczkę mi się tych piwek znowu tutaj, e, zebrało. Jak widzicie, albo i nie widzicie, o tutaj będziecie to widzieć, siedemdziesiąt dwa prawie tysiące. No więc, y, można to zamienić na te drewniane krążki. Trochę, trochę tego będzie. Nie pamiętam, ile było wcześniej, y, nie wiem, czy więcej, czy mniej, mm, ale możliwe, że podobna ilość. No i co? No i otwieramy. O, na razie, na razie nawet w miarę fajnie. O, damage, bardzo dobrze. No tam były dwie rzadkie skrzynki. No, szkoda, szkoda było to pominąć. E, egzotyczna moneta. No tutaj nie mam pojęcia, co to jest. O, teraz chyba trafiłem te dwie rzadkie skrzynki. Bardzo fajnie. Dobra, no ale też drugi poziom szczęścia. Możliwe, że przez to tam troszeczkę więcej, mm, dostaję. O, znak prestiżu. To jest fajne, bo dzięki temu chyba są, e, mocniejsze. Można później zrobić mocniejsze jakby, e, mocniejszy prestiż. E, po prostu w momencie tego miękkiego restartu e, można dodatkowo jeszcze zwiększyć jakby mnożnik za te, mm, Firestony. No chyba, chyba ten poziom szczęścia tutaj, e, tak mi się wydaje, że ten poziom szczęścia coś tutaj jednak robi, bo we wcześniejszym openingu chyba tak jakoś było trochę biedniej, ale nie jestem pewien, ale bardzo możliwe, że jednak tutaj faktycznie mm, troszeczkę, troszeczkę, e, lepiej, że tak powiem, e, mam ogólnie lepsze trafy, o tak powiem. Dobra, co tutaj się dzieje? Smoczy miecz. Mhm. Okej, bardzo fajnie. E, dobrze, no i przechodzimy dalej. Nie wiem, o co chodziło tutaj z tym, e, kółeczkiem, ale rozumiem, że jak złożę wszystkie żywioły, to później jakiś chyba item, tak, albo coś takiego.
Mogę sobie z tego złożyć. No, no dobrze, fajnie, fajnie. Gdzieś już widziałem tą egzotyczną monetę, ale nie wiem, nie wiem za bardzo, czego ona była. O, złoty deszcz. No zawsze, zawsze na plus. Teraz bardzo mocno w ogóle też staram się jakby upgrade'ować właśnie te wszystkie bonusy związane ze złotem. No i jeszcze z e, póki co z damage'em e, no tego dowódcy, tak? Tego dowódcy strażnika powiedzmy. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, że tak powiem, że to maksuję teraz to złoto bardziej. No ale na razie tak, tak to wygląda. No i znowu rzadka skrzyneczka mi ominęła, szkoda. No teraz to właściwie specjalnie będę zbierał te wszystkie i skrzyneczki, to znaczy już zbieram od jakiegoś czasu, tak? Te wszystkie skrzyneczki, te wszystkie tutaj te piwka, no na po prostu openingi, bo <laughs> wydaje mi się, że głównie z tej gry można robić właśnie takie openingi, tak? Nic tutaj więcej raczej nie pokażę w tej grze za bardzo. Aha, no statystyki jeszcze mogę pod koniec pokazać z całej gry. Ale to za chwileczkę, tylko niech no ja skończę ten opening.
No właśnie, ten tajemniczy pył chyba potrzebuję też, żeby później mm, tą wróżkę zmienić na nimfę, czy jakoś tak. To by mi się też przydało. Dużo tego, tego pyłu potrzebuję, tam chyba trzysta czy czterysta, gdzie wcześniej jakieś były level upy chyba za dwadzieścia, więc straszna różnica. Znaczy nawet nie level upy, ale w ogóle jakieś tam zwiększenie expa. O, tutaj mogłem kliknąć, to by był lepszy wybór, szkoda. O, rzadka skrzynka znowu, fajnie. Znak prestiżu. No, dwa razy w tym samym miejscu, bo tak jakoś instynktownie znowu kliknąłem. No i ten drugi raz kliknąłem prawidłowo, że tak powiem. O, tam było dużo tego tajemniczego pyłu. No, ale, ale strata. No, szkoda. Bo też bym możliwe, że miał i bym mógł zrobić tą nimfę z tej, z tej wróżki. No szkoda. Ja tam ktoś też, pamiętam, pisał w komentarzach właśnie jakąś taką radę na temat też jakichś tam innych, jakichś tam kryształków czy coś takiego, tak bardziej chyba niebieskich. Nie pamiętam, jak one się nazywają. W każdym razie chodzi o ten upgrade jakby w, tych, w tym interfejsie z postacią, że można tą ogólną moc bardzo, bardzo mocno podnieść. No to to już zrobiłem wcześniej nawet, ale tam chyba w komentarzu też podziękowałem, ale też mimo wszystko dziękuję za radę, aczkolwiek no między odcinkami sam się jakby domyśliłem, więc tak równolegle, że tak powiem, ta informacja padła, no ale, ale cóż, ważne, że, że też ta moc jest y, zwiększona, że zrobiłem po prostu jakąś taką aktywność w grze, która była powiedzmy prawidłowa, tak? Ja nie wiem, co z tym, tymi koniczynkami, czy one tak po prostu się będą zbierać, czy tutaj też ewentualnie coś można z nimi zrobić, nie mam pojęcia. No mocne są te bonusy moim zdaniem, naprawdę. O wiele, o wiele lepsze niż, niż wcześniej. Więc chyba ten poziom szczęścia naprawdę coś, coś robi.
O! Można zrobić automatycznie. Nie wiem, czy to teraz dodali. Ale to ja tak nie chcę, bo to, to mi ciągle klika chyba to samo. W to, to samo miejsce, a to ja tak nie chcę. A chyba tego przycisku nie było. Albo to update, albo po jakimś poziomie szczęścia, albo czegoś innego. Mam taką możliwość. Ciekawe. No wcześniej chyba tego nie było, no faktycznie. Tak, tak jakoś tak tego przycisku tutaj nie kojarzę. Ciekawe, ile tego tajemniczego pyłu mam. A może to były te fioletowe klejnoty na, te, na ten update tych postaci? Już nie pamiętam naprawdę. Dużo tych znaków prestiżu, to, to będzie bardzo, myślę, yy, pomocne, bo będę mógł wielokrotnie sobie zwiększyć ten mnożnik yy, podczas wykonywania kolejnego resetu. To jest bardzo fajna rzecz. No i prawdopodobnie trochę piwek mi się znowu zebrało, tak, oczywiście, więc od razu też tutaj to wyklikam, te dwadzieścia tych krążków drewnianych. A pięćset piwek to chyba jeszcze będę mógł pięć krążków kupić, bo to miałem tysiaka z tego co pamiętam. Ale zaraz zobaczymy. Ok, jeszcze pięć krążków. Żywioł eteru. O, kolejny żywioł, fajnie. Chyba, chyba fajnie. Okej, no i właściwie to tyle. Już nic więcej nie otworzę. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Aha, właśnie, właśnie, jeszcze nie. Jakie, jakie do usłyszenia? Eee, tutaj miałem wam pokazać statystyki od razu. Jak ktoś będzie chciał, można sobie porównać z poprzednimi materiałami. O, proszę bardzo. Tak, tak to się prezentuje. Okej. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Miłego dzionka i całego życia. Cześć!